Zapewnienia kanclerza Mertza o wsparciu Ukrainy. Niemcy gotowe do działania. Nowo wybrany kanclerz Niemiec Friedrich Mertz zadeklarował gotowość do wzmocnienia polityki zagranicznej i rozszerzenia grona państw zaangażowanych w dyplomatyczne wsparcie Ukrainy. Ukraina, według jego zapewnień, może liczyć na pomoc nowego rządu, w tym w kwestii potencjalnego przekazania pocisków manewrujących dalekiego zasięgu Taurus. Kanclerz Mertz podkreślił, że prezydent Zełenski ma zapewnienie o wsparciu ze strony jego i Republiki Federalnej. Przyznał, że w okresie po wyborach Niemcy nie były wystarczająco aktywne na arenie międzynarodowej, ale zapowiedział zmianę tego podejścia. W planach ma spotkanie z premierem Wielkiej Brytanii, Kirem Starmerem, oraz rozmowę z prezydentem Francji, Emmanuelem Macronem, aby omówić dalsze wsparcie Ukrainy. Kanclerz Mertz wyraził również przekonanie, że w formacie dyplomatycznym z udziałem Niemiec, Francji i Wielkiej Brytanii pożądane byłoby włączenie również Polski.